Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
Pytanie teraz dla ciebie, ile widziałeś Mercedesów przez cały dzień jeżdżąc po mieście?
Powiem ci tak, przed chwilą widziałem W124.
Naprawdę?
Tak, wcześniej widziałem nową C-klasę, czyściutką.
Co ty gadasz?
Tak.
No to ja jestem ślepy na Merole, ani jednego nie widziałem.
No i widziałem 3 pagody i 190 SL.
Tak, rozumiem, czyli popłynąłeś od początku, tak?
<laughs>
Ani jednego nie widziałeś, prawda?
Nie, no serio, widziałem 124, stoi tam, jak się zaczyna osiedle.
Widziałeś 124? Mhm.
No i wcześniej tą nową C-klasę.
Ale specyficzna motoryzacja, no nie? Bo taka Korea, Japonia, wszystko.
No. Tak, i w ogóle jest mnóstwo takich modeli, których u nas w ogóle nie ma, nie? Albo nazywają się tak jak nasze, tylko że technicznie jest to zupełnie inny samochód, nie?
Tak.
Czyli na przykład tak jak ten Hiace, u nas tego nie ma, nie? Hiacynta u nas się mówiło, ale ten samochód wyglądał zupełnie inaczej.
No dobra.
Także dużo Korei, dużo jakichś takich tutaj miejscowych marek, albo na przykład na licencji, że na przykład jest Honda Jazz, ale zupełnie inne znaczki i tak dalej, nie?
Co, synku?
Także przede wszystkim chyba Japonia, ale Skody są, dużo jeździ Skód, jakieś Volkswageny, ale mimo wszystko proste auta i takie bardziej, bardziej niezawodne.
O, te Toyotki.
I to jest właśnie bus.
To jest generalnie komunikacja tutaj miejska, bo to jako takich autobusów nie ma, tak jak my jesteśmy przyzwyczajeni w Europie, żeby były...
Tak, mnóstwo ludzi też stopa bierze.
Znaczy nie stopa, to polega na tym, że oni zatrzymują busiki, bo oni nie mają przystanków, tu nie ma umówionego miejsca spotkania.
No, tak.
Oni po prostu jadą busy i tu nie ma reguły, skąd ten bus jest, no nie? Czy to jest z hotelu, czy skądś, on po prostu robi robotę, no nie?
Na mnie największe wrażenie robią wozy tutaj techniczne, czyli pick-upy, które wożą tyle, <laughs> cysterny i ciężarówki, bo to są sprzęty pracujące, które tutaj utrzymują tak naprawdę wszystko, co się dzieje dookoła.
Tak, po prostu. Dobra, Adam, się rozgadałeś, chodź do tego baru, idziemy.
<laughs> Dobra, dobra. Dzień dobry.
A, dzień dobry.
Słuchajcie, no więc jakby przyzwyczailiśmy was do programów motoryzacyjnych. Niestety obudziliśmy się na wyspie z Adamem <laughs> i tu nie ma aut. Więc możemy tylko wypić wasze zdrowie. To jest wszystko, co możemy dla was teraz zrobić.
No jest bardzo wesoło, także.
I pamiętajcie, nie zasypiajcie nigdy na statku.
Ani na słońcu. <laughs> O, a Bibi nas nagra.
No.
No co, generalnie tak, przypłynęliśmy tutaj statkiem z głównej części Afryki.
Afryki. <laughs>
<laughs> Bo w sumie nie wiemy, jesteśmy na jakiejś. What's the name of the island? The name of the island.
Orange Beach. Orange Beach. Orange Bay.
Orangbi, okej.
Orange.
So, jesteśmy na wyspie Orangbi. Ponurkowaliśmy, popływaliśmy, teraz popijemy, potem znowu popływamy.
Nie będzie aut. <laughs>
<laughs> Więc może dzisiaj nie będzie samochodów, ale mamy bardzo fajny materiał z podróży busem.
Tak, o petarda, powiem wam szczerze. To jest w ogóle inny świat, no nie?
Więc
Bo te przepisy to jakby sprawa umowna, no nie?
tak. Toyota Hiace, która no u nas jest, no wygląda trochę inaczej. W ogóle nawet nie jest produkowana już teraz. Przynajmniej nie na Europę. Tutaj wygląda zupełnie inaczej. No i arabski dywan na desce rozdzielczej, gałka zmiany biegów taka wielka, klakson to już nie jest zwykły klakson, tylko jest taki przycisk na środku. No i tak, musi być pierwszy wszędzie.
Kierowca, który musi być pierwszy wszędzie.
Nieważne, że są trzy pasy. Oni tak jadą środkiem, wyprzedzają się z prawej, z lewej.
Lewy jest ulubiony generalnie.
Dobrze się bawią, nie?
No,
No i najważniejszy klakson, nie?
no właśnie, także słuchajcie, no co, pijemy wasze zdrowie, no nie?
Wasze zdrowie. Tu jest fajny przełącznik, ten mi się podoba. Ale i zegary nie, te wywietrzniki nie są zaklejone, bo w tamtym były zaklejone.
Ale dywan musi być, no nie?
To jest ciekawy panel drzwiowy. Jest od wersji z kierownicą po prawej stronie, bo przełączniki auto od szyb są tutaj, a tam jest korba.
Gadasz.
No.
Może przekładka jakaś była, nie wiem.
Ktoś tu coś kombinował. O, jest i Wrangler, proszę. Słuchaj, wymyśliłem safari. To znaczy? To znaczy, że tam wjeżdża sobie Land Cruiser, 60 chyba. I będziemy jeździć po piasku, potem będziemy jeździć kładami, potem będziemy jeździć wielbłądami, a na koniec herbatka, shisha i do domu.
Nie wiem, co muszę cię na wielbłądzie zobaczyć, jakby w Land Cruiserze to dla mnie nie ten. Ale jednak zboczenie zawodowe przyciągnęło cię do sportu, które lubisz.
Tak.
Nie, no słuchaj.
Hello? A to jest Land Cruiser, nie Land Rover. Ale hak jak w Willisie. Twoje rytmy, Tomek?
Próbuję właśnie załapać, nie? To jest tak zwany pas 2,5. Czyli drugą linię bierze się między koła.
Coraz mniej zabudowań, coraz więcej śmieci i opuszczamy teren zabudowany.
Ale jest jakaś metoda, której nie rozumiem, bo na trasie jeżdżą prawą stroną. Zwróć uwagę.
Też nie kumam. Może on się przez całe miasto szykował do lewoskrętu, nie wiem.
Albo tak.
Dobra, te są chyba jeszcze produkowane, jeżeli dobrze kojarzę. Te, którymi przyjechaliśmy, już nie. A my jesteśmy już na kładowisku. Kiedyś to była Honda. Trochę popsuta. No ale cóż. Tomek oddał się w ręce profesjonalisty, czyli swojego syna. I jest na relaksie. No cóż, kład jakoś jedzie, ale trzeba było mi go odpalić na linkę, bo rozrusznik nie ma mocy. No i jakoś tam jedziemy, na razie takie kółeczko, jakieś opony zdechłe. Tam jest warsztat, który naprawia takie bagi, kłady i tak dalej. No i tyle, bawimy się.
No słuchaj, prowadzi Michał, więc ja jakby wiesz, to jego wrażenia są bardziej istotne, no nie? Myśmy zawsze jak gdzieś wyjedziemy, to Misio właśnie katuje kłady, jest jego
No właśnie dlatego powiedziałem wcześniej, że oddałem się w ręce profesjonalisty i po prostu się relaksuję. I takimi właśnie Toyotami się tutaj jeździ. U nas jakie są Toyoty? Yarisy, Aygo, CHR-y, a tutaj są Land Cruisery. I to te prawdziwe.
Zajebiście! Ładny! Ładny! Ładny, zajebiście! Ładny! Ładny!
Ładnie, ładnie. Zdrowo.
Ja myślę, że to jest metoda, żeby nie słyszeć, ile rzeczy w samochodzie nie działa.
Ale to wszystko działa, to jest Toyota. Masakra. Wróciliśmy z safari. Było grubo. Niezła przejażdżka, co?
Nie ma miękkiej gry, powiem wam szczerze, polecam.
Nie ma. Kierowca, tak.
Przepraszam za przekleństwa.
My friend, sorry. Very good driving, sir.
Very good. Thank you.
Very, very good, very good driving.
Thank you. Thank you.
Ten nasz przyjaciel tak nas przewiózł po pustyni, że w cenzuralnych słowach jest to trudno bardzo opisać.
Dlatego tak pojechałem od razu po bandzie, bo to po prostu nieobite mam tylko to, na czym siedziałem. <laughs>